Jeszcze wczora namówili my se ze Zbiniem, że niedziela to będzie dla nas ekstra święto. Kobiecki mają Dzień Kobiet, Dzień Matki. Tej, a my co? W niedzielę my ze Zbiniem będziemy sobie obchodzić Dzień Dziecka. Rano będziemy przyjmować prezenty, a po południu pojadymy se na rybcie. Tej, ja mówię do Binia. Ale zaś czy nasze ślubne przyjmą to do swojej osobistej podświadomości, że w ten dzień mamy ekstra przywileje? Nie od dziś mi się wydaje, że ja pomału dziecinieję, ale nie wiada, jeżeli one to zrozumieją. W niedzielę rano oblekli my se ze Zbiniem we dziecinne jaczki, krótkie aby badejki, skulnięte na kostki patenki i dymki na kierkach. Ochrympali my se także kalawki, że mieli gładkie jak motyczka bębasa. I dali w naszej sypialce jak istne szranki zacznijmy se grać w szczekla. A wy co? Zapiała na nas Frącka, jak weszła z Helcią do pomieszczenia. Chybać dostaliście komplet rapla. Helcia, Frącka, uśmiechnął się do niej Biniu. Dali, pójdźcie do nas, zrobimy se kółko graniaste. Widząc to kobiecka, że to nie żadne żarty ani dziecinata, lecą na nas pięściami, a my nic, twardo udajemy, że bawimy się, się w nimi z gonitwą. Koniec końców Biniu dostał lekujtko w kluber i wskrobał się na szafę od rzeczy. Ja też się wcisłem pomiędzy liście od filodendra i stamtędy filuję na nasze dziewczynki, wołam: a kuku! A one usiadły se kole stołu i powiadają: Sprawa jest poważna, więc zanim wezwiemy pogotowie, chcemy z wami o tym porozmawiać. Możecie powiedzieć, o co wam się rozchodzi? My? Powiadam. My ze Zbiniem obchodzimy sobie dzisiaj Dzień Dziecka. A wy dzisiaj chcecie tak wariować, czy już od teraz zawsze? Dobrze, niespodziewanie zgodziła się Frącka. Dali, pójdźcie do nas, chłopyszki. Dajcie sznupki, życzymy wam wszystkiego najlepszego. Ino my podeszli, już nas objęły w pół, zaczęły całować i ściskać. Dopiero my po dobrej chwili się kapli, że w objęciach naszych kochanych małżonek ani drygnąć. Komplet my byli obezwładnieni. W pewnej chwili Frącka chwyciła nas za knyki i mówi: Zaraz pójdzie Helcia, skocz na dziewczę po dyscyplinę, bo mi się zdaje, że te nasze gzupki są nieusłuchane, nic pote i za dużo rojbrują. Już za moment Helcia wstanęła w drzwiach, żeby odciąć nam drogę, a Frącka z dyscypliną w garści powiada: Zaraz pójdziecie mi na działkę i opelicie wszystkie radlonki, ale tak, żeby z dziewnitka złego ziela nie zostało. A niech mi które bez pomyłki radyskę uskubie, to bez tydzień nie wyjdzie na dwór.
No i już było po święcie, ale na rybcie to my se i tak pojadymy. Choćby szpiker we głównym wydaniu godał, że łowienie jest niesłuszne, to ja jestem gotów wychylić się przez okno i wołać: Ludzie! Nie bydźcie dziećmi! Wszak tylko ryby i dzieci nie mają głosu. Nie?
No.